Kilkadziesiąt, gole tylko trzy. Piłkarki Medyka Polomarketu Konin w zaległym meczu szóstej kolejki Ekstraklasy pokonały A Z S Wrocław trzy do jednego. Jedenaste zwycięstwo w sezonie mistrzyniom Polski dały dwa trafienia Aleksandry Sikory i jedno Natalii Chudzik.
Napawa optymizmem nasza gra, ponieważ stworzyłyśmy sobie bardzo dobre sytuacje strzeleckie. W końcu zagrałyśmy kontrami, co jest naszą silną stroną.
Nie była nią dziś skuteczność, a w końcówce także jej obrona, ale trener pretensji o straconego w osiemdziesiątej trzeciej minucie gola nie miał, podobnie jak o niewykorzystane sytuacje bramkowe.
Kiedy po meczu przeszedłem się po tym grzęzawisku, zrozumiałem, że czasami trzeba zrozumieć też zawodniczki, że po pierwsze ta indolencja strzelecka może wynikać również z tej gry, bo to jest nasz szósty mecz w systemie środa, sobota, środa, sobota, a poza tym te warunki, które dzisiaj zastaliśmy po meczu na boisku, myślę, że w jakiś sposób mogą usprawiedliwiać tą dzisiejszą indolencję strzelecką.
Przewaga Medyka nad drugim w tabeli Górnikiem Łęczna wzrosła do ośmiu punktów. W sobotę koninianki rozegrają ostatni mecz w tym roku. Na wyjeździe zmierzą się ze Sztormem Gdańsk.